Cześć, tu Justyna i z kanału Sebastyczny, z kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych.
Co
Tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna. Dzisiaj będziemy ćwiczyli opowiadanie prostych historyjek. Mamy do tego specjalne szablony, no i zobaczycie, jak nam to dzisiaj wyjdzie. Dobrze, kotku, co my tutaj mamy na pierwszym obrazku? Co tutaj się dzieje?
Boli gorączka?
Tak, ale co? Kto ma tą gorączkę? Kto to jest? To jest?
Dziewczynka?
Czyli dziewczynka ma gorączkę i co ją boli?
Gardło?
Mhm. A jaka jest mama?
Przestraszona.
Przestraszona czy zmartwiona?
Zmartwiona.
Mama jest zmartwiona, oczywiście. Kto przyszedł?
Pan?
Jaki pan? Kto to jest?
Doktor?
Pan doktor. I będzie co robił z tą dziewczynką? Czyli będzie jej badał gardło.
Badał gardło.
Tak? Co trzyma w rączku?
Badał
W rączce? Szpatułkę, tak? Taki patyczek do wkładania do gardła.
szpatułkę.
Zgadza się?
Tak.
Dobrze. I co kazał pan doktor dziewczynce? Co ma robić?
Lekarstwo?
Brać lekarstwa. Lekarstwa leżą na czym? Na
Tiki.
talerzyku, tak?
Talerzyku.
I co tutaj jeszcze jest? Co tu pisze?
Syrop.
Mhm. Czyli dziewczynka będzie musiała też przyjmować syrop, tak? I co ma robić dziewczynka? Ma co robić?
Łóżeczko.
W łóżeczku. Ale co robić w łóżeczku? Siedzieć, stać, leżeć?
Leżeć.
Leżeć w łóżeczku. Bardzo dobrze. A teraz zobaczmy coś innego. Gdzie jest chłopczyk?
Chłopczyk do łazienki.
Chłopczyk jest
Jest łazienka.
W W łazience.
W łazience.
I co robi w tej łazience?
Pasta do zębów.
Mhm. Ale co robi z tą pastą do zębów? Chłopiec nakłada pastę do zębów na Szczoteczkę.
Szczoteczka.
Co później robi chłopiec?
Myje zęby.
Mhm. Później?
Myje buzię.
Mhm. Czyli płucze wodą buzię, tak? Po umyciu ząbków.
Płucze wodą buzię.
Bardzo dobrze. A potem co robi?
Wyciera twarz.
Wyciera twarz czym? Co to jest to żółte?
Ręcznik.
Ręcznikiem. I co robi chłopiec?
Chłopiec wychodzi łazienki.
Z łazienki.
Łazienki.
Mhm. Dobrze. Dobra, to mamy inną historyjkę w takim razie. Co tutaj się dzieje? Co robi chłopiec?
Plecak.
Co plecak?
Plecak na butelki.
Nie, chłopiec wkłada
Do butelki. Do plecaka.
Do plecaka. A co wkłada? Co to jest?
Butelki.
Butelkę z?
Z
Co to może być?
Plecaku.
Co to może być w tej butelce?
Może być woda?
To.
To tak czy nie?
Tak.
Tak. Czyli chłopiec wkłada butelkę z wodą do plecaka.
Tak.
Mhm, dobrze. Co później robi chłopiec?
Wyszedł do autokarka.
Jeszcze raz, co robi?
Wyszedł autokar.
Czyli chłopiec idzie do
Będzie autokarze. Autokarze.
Do autokaru.
Do autokara.
Albo autokara. Dobrze. Później co robi chłopiec?
Siedzimy w autokarze.
Siedzi w autokarze. O, to nam poszło dobrze. Dobrze, a tutaj co robi chłopiec?
Zamek.
Co robi z tym zamkiem? Chłopiec.
Chłopiec wyszedł z zamku.
Co robi? Widzi.
Widzi zamek.
Widzi zamek. A tutaj?
Rycerz.
Czyli znów chłopiec
Chłopiec widzi rycerza.
widzi albo zbroję rycerską, tak?
Zbroję rycerską.
A tutaj co robi chłopiec?
Je ciastka.
Ten chłopiec je ciastka, a ten drugi chłopiec co robi? Co ma w rączce? To jest jakaś zabawka chyba.
Zabawka.
Czyli bawi się zabawką, tak?
Tak.
Mhm. No sami widzicie, to nie jest wszystko takie łatwe. Już uczymy się mnożenia, dzielenia, no różnych skomplikowanych rzeczy, a rozkładają nas takie historyjki. No więc oczywiście ćwiczymy to i ćwiczyć będziemy dużo więcej takich różnych historyjek, natomiast czasami jest naprawdę bardzo zaskakujące, jak wiele różnych rzeczy udaje nam się zrobić, takich, które no wydawałoby się, że nigdy do tego nie dojdziemy i co na przykład, nie wiem, rok temu czy 2 lata temu mi się wydawało, że to jest absolutnie poza naszymi możliwościami i robimy to. A tymczasem przychodzą sobie takie proste historyjki obrazkowe i okazuje się, że powiedzieć jakieś najprostsze zdanie, które ma podmiot, orzeczenie i jeszcze jest sensem, wcale nie jest tak łatwo.